Miskant chiński Oktoberfest. Jest to jedna z odmian miskanta, która jesienią przebarwia się w pięknych odcieniach czerwieni i borda. Tu już możecie zobaczyć początki przebarwiania się liści. No, ewidentnie liście przebarwiają się na kolor czerwony. Zobaczcie, że pędy również mają taki bordowo-śliwkowo-czerwony kolor. Kwiatostany w początkowej fazie rozwoju są różowe. Z tego różu w późniejszych fazach rozwoju będą przechodzić w kolor takiej srebrzystej bieli. Jeśli chodzi o samą kępę miskanta Oktoberfest, wraz z kwiatostanem dorasta do 2,2 metra wysokości. Liście są wąskie, około 1 centymetra, soczyście zielone. Delikatnie końcówki owieszają się, ale sama kępa miskanta Oktoberfest zachowuje taką sztywną formę. Kępa jest wzniosła i nie pokłada się.